Szanowni Państwo, otwieram obrady pięćdziesiątej pierwszej sesji ósmej kadencji Rady Gminy w Radominie. Na wstępie informuję, informuję Państwa, że posiedzenie Rady Gminy jest nagrywane i teletransmitowane. Administratorem danych jest Gmina Radomin. Klauzula informacyjna znajduje się na tablicy ogłoszeń na sali posiedzeń Rady oraz na stronie Biuletynu Informacji Publicznej Urzędu Gminy Radomin w zakładce Sesje Rady Gminy. Bardzo serdecznie witam, witam Państwa radnych, witam Pana Wójta Piotra Wolskiego, witam zastępcę wójta pana Sławomira Rożka, witam Panią skarbnik Annę Gutkowską, witam kierowników jednostek organizacyjnych i referatów naszej gminy, witam szanownych Państwa, którzy uczestniczycie dzisiaj w naszych obradach, witam Państwa internautów. Przedstawię teraz proponowany porządek naszych dzisiejszych obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i stwierdzenie kworum. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad sesji. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z obrad poprzedniej sesji. Punkt czwarty. Wybór sekretarza obrad naszej dzisiejszej sesji. Kolejny punkt. Punkt piąty. Informacja o działaniach wójta za okres od ostatniej sesji. Punkt szósty. Rozpatrzenie projektu uchwały zmieniającego uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu gminy Radomin na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Punkt siódmy. Rozpatrzenie projektu uchwały zmieniającego uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Radomin na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego trzeciego. Punkt ósmy. Zgłaszanie interpelacji i zapytań. Punkt dziewiąty. Udzielenie odpowiedzi na zgłaszane interpelacje i zapytania. Punkt dziesiąty, ostatni. Wolne wnioski i zakończenie obrad naszej dzisiejszej sesji. Kto z Państwa radnych chciałby, czy z Państwa z Urzędu Gminy chciałby uzupełnić proponowany porządek obrad o jakiś punkt dodany? Bardzo proszę. Nie widzę, tak? Nie ma. Szanowni Państwo, na podstawie listy obecności stwierdzam kworum. Wysoka Rada jest władna podejmować wszystkie decyzje. W takim razie, Szanowni Państwo, przejdziemy teraz do punktu drugiego, przyjęcie porządku obrad sesji. Proszę bardzo, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad? Kto jest przeciw, kto się wstrzymał?
Głosowało trzynastu radnych i wszyscy radni opowiedzieli się za przyjęciem proponowanego porządku obrad. Bardzo Państwu dziękuję. Przechodzimy, Szanowni Państwo, do punktu trzeciego. Przyjęcie protokołu z obrad poprzedniej sesji. Jak zawsze protokół z obrad poprzedniej sesji był do wglądu w sekretariacie naszego Urzędu Gminy. Można było się z nim zapoznać. Przejdziemy teraz do przyjęcia protokołu z obrad poprzedniej sesji. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu z obrad poprzedniej sesji? Proszę o naciśnięcie odpowiedniego przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowało trzynastu radnych i wszyscy radni opowiedzieli się za przyjęciem protokołu z obrad poprzedniej sesji. Przechodzimy do punktu czwartego. Punkt czwarty to wybór sekretarza obrad. Zgodnie z porządkiem, który przyjęliśmy, Szanowni Państwo, na początku naszej kadencji, kolejną, kolejną osobą proponowaną na sekretarza obrad jest dzisiaj pan Henryk Roman Kwiatkowski. Przejdziemy teraz do przegłosowania tej kandydatury. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej kandydatury? Proszę o naciśnięcie odpowiedniego przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowało trzynastu radnych i wszyscy radni opowiedzieli się za przyjęciem tej kandydatury. Stwierdzam, że sekretarzem naszych dzisiejszych obrad jest pan Henryk Roman Kwiatkowski. Gratuluję. I szanowni Państwo, przechodzimy do kolejnego punktu. Kolejny punkt, punkt piąty. Informacja o działaniach wójta za okres od ostatniej sesji. Pan wójt osobiście dzisiaj nam przekaże tę informację. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, zaproszeni goście, w okresie międzysesyjnym odbyłem następujące spotkania. dwudziestego czwartego lutego uczestniczyłem w posiedzeniu Powiatowej Rady Zatrudnienia, dwudziestego piątego lutego w zebraniu sprawozdawczym Ochotniczej Straży Pożarnej w Łupkach. drugiego marca spotkałem się z prezesem Sądu Rejonowego w, Rejonowego w Golubiu Dobrzyniu, z panem Leszkiem Osińskim. W związku z tym, iż pan prezes, kończy mu się kadencja w czerwcu, w związku z tym pojawiłem się, żeby podsumować naszą współpracę. Podziękowałem za współpracę w związku z tym, iż sąd w Golubiu Dobrzyniu osoby, które niewielkie przewinienia miały, kieruje do naszej gminy na tak zwany odrobek, żeby kilka godzin popracował w czynie społecznym na rzecz gminy. I za to też podziękowałem. Jesteśmy zadowoleni z tych osób, które Wysoki Sąd nam kieruje do gminy. Też tego samego dnia uczestniczyłem w posiedzeniu lokalnej grupy działania Dolina Drwęcy. Ocenialiśmy wnioski złożone przez gminy.
I siódmego marca, ósmego i dziewiątego uczestniczyłem w, te, w czterech spotkaniach z okazji Dnia Kobiet. Odbyły się w Szkole Podstawowej w Płonnym, w Szkole Podstawowej w Dulsku, w Szkole Podstawowej w Radominie oraz zorganizowanym przez Koło Gospodyń Wiejskich Modrzewiowe Dzień Kobiet, który się odbył w Płonnym w, w Pałacu Wenecja. I w dniu dzisiejszym uczestniczyłem w spotkaniu z przedsiębiorcą z Bocheńca, z panem Mariuszem Szczotem. Rozmawialiśmy o przyszłych inwestycjach, które planuje na terenie gminy Radomin. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie wójcie. Szanowni Państwo, przechodzimy do kolejnego punktu. Punkt szósty to rozpatrzenie projektu uchwały zmieniającego uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu gminy Radomin na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. O przedstawienie tego projektu proszę panią skarbnik Annę Gutkowską.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, przedstawiam projekt uchwały zmieniającej uchwałę Rady Gminy w sprawie budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. W uchwale nr czterdzieści osiem łamane przez trzysta osiemdziesiąt jeden łamane przez dwadzieścia dwa Rada Gmi-, Rady Gminy Radomin z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok wprowadza się następujące zmiany. I tak, paragraf pierwszy otrzymuje brzmienie. Ustala się dochody budżetu gminy w łącznej wysokości dwadzieścia pięć milionów siedemset dziewięćdziesiąt jeden tysięcy pięćset dwadzieścia sześć złotych siedemdziesiąt pięć groszy, w tym dochody bieżące w kwocie osiemnaście milionów sześćset trzynaście tysięcy trzysta czterdzieści osiem złotych dwadzieścia pięć groszy, dochody majątkowe w kwocie siedem milionów sto siedemdziesiąt osiem tysięcy sto siedemdziesiąt osiem złotych pięćdziesiąt groszy, zgodnie z załącznikiem numer jeden. Paragraf drugi otrzymuje brzmienie. Ustala się wydatki budżetu gminy w łącznej wysokości dwadzieścia osiem milionów siedemset osiemdziesiąt dziewięć tysięcy trzydzieści siedem złotych i sześćdziesiąt siedem groszy, w tym wydatki bieżące w wysokości osiemnaście milionów sześćset dziewięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt dziewięć złotych i szesnaście groszy, wydatki majątkowe w wysokości dziesięć milionów sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt osiem złotych i pięćdziesiąt jeden groszy, zgodnie z załącznikiem numer dwa. Paragraf trzeci otrzymuje brzmienie. Ustala się defic-, deficyt budżetu gminy w wysokości dwa miliony dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem tysięcy pięćset dziesięć złotych i dziewięćdziesiąt dwa grosze, którego źródłem finansowania będzie planowany do zaciągnięcia kredyt w kwocie dziewięćset dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt cztery złote, planowane wolne środki w kwocie jeden milion dziewięćset osiemdziesiąt sześć tysięcy siedemset trzydzieści jeden złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze, przychody jednostek samorządu terytorialnego z wynikających z rozliczenia środków określonych w artykule piątym ustęp pierwszy punkt drugi Ustawy i dotacji na realizację programu, projektu lub zadania finansowego z udziałem y, tych w, kwo- w kwocie sto osiem tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt pięć złotych. Paragraf czwarty otrzymuje brzmienie. Ustala się zgodnie z załącznikiem numer trzy przychody budżetu w łącznej wysokości trzy miliony siedemset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dwieście dwadzieścia sześć złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze, rozchody budżetu w łącznej wysokości siedemset dziewięćdziesiąt siedem tysięcy siedemset szesnaście złotych. Paragraf piąty otrzymuje brzmienie. Określa się limity wydatków na zadania inwestycyjne w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zgodnie z załącznikiem numer cztery. Paragraf szósty punkt pierwszy i drugi otrzymują brzmienie. W ramach ogólnej kwoty dochodów i wydatków określonej w paragrafie pierwszym i w paragrafie drugim wyodrębnia się dochody związane z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych odrębnymi ustawami zgodnie z załącznikiem numer pięć a, wydatki związane z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych odrębnymi ustawami zgodnie z załącznikiem numer pięć b. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Radomin. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Bardzo proszę o zaopiniowa-, znaczy o podjęcie tej uchwały.
Bardzo dziękuję Pani Skarbnik.
Dziękuję.
Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie? Bardzo proszę. Nie widzę. W takim razie przechodzimy do przedstawienia stanowisk poszczególnych komisji. I tak, jakie jest stanowisko Komisji Gospodarki, Budżetu i Finansów? Przewodniczący pan Jan Pilarski. Bardzo proszę.
Komisja Gospodarki, Budżetu i Finansów pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Bardzo dziękuję. Stanowisko Komisji Oświaty, Zdrowia i Spraw Socjalnych. Przewodniczący pan Zbigniew Bejger.
Pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Bardzo dziękuję. I stanowisko Komisji Rolnictwa, Leśnictwa i Ochrony Środowiska. Przewodniczący pan Waldemar Tucholski.
Komisja Rolnictwa, Leśnictwa i Ochrony Środowiska pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, znamy stanowiska poszczególnych komisji. Przejdziemy teraz do przegłosowania przedstawionego nam projektu uchwały. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tego projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę o naciśnięcie odpowiedniego przycisku. Głosowało trzynastu radnych i wszyscy radni opowiedzieli się za przyjęciem proponowanego projektu uchwały. Bardzo Państwu dziękuję. Szanowni Państwo, przechodzimy teraz do kolejnego punktu. Punkt siódmy to rozpatrzenie projektu uchwały zmieniającego uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Radomin na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego trzeciego i o przedstawienie tej, tego projektu uchwały bardzo proszę panią skarbnik Annę Gutkowską.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, przedstawiam projekt uchwały zmieniającej w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Radomin na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego trzeciego. W uchwale nr czterdzieści osiem łamane przez trzysta osiemdziesiąt dwa łamane przez dwadzieścia dwa Rady Gminy Radomin z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Radomin na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego trzeciego wprowadza się, wprowadza się następujące zmiany. Załącznik numer jeden to jest wieloletnia prognoza finansowa Gminy Radomin na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego trzeciego. Otrzymuje brzmienie załącznika numer jeden do uchwały. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Radomin. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę o rozpatrzenie projektu uchwały. Dziękuję.
Bardzo dziękuję Pani Skarbnik. Jak zawsze, Szanowni Państwo Radni, kiedy zmienia się uchwała budżetowa, musi się zmienić również prognoza finansowa na, na kolejne lata. Dlatego przechodzimy do tej właśnie uchwały. Czy ktoś z Państwa chciałby w tej sprawie zabrać głos? Nie widzę. Przejdziemy do przedstawienia stanowiska poszczególnych komisji. I tak, stanowisko Komisji Gospodarki, Budżetu i Finansów, przewodniczący pan Jan Pilarski. Bardzo proszę.
Komisja Gospodarki, Budżetu i Finansów pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Stanowisko Komisji Oświaty, Zdrowia i Spraw Socjalnych, przewodniczący pan Zbigniew Bejger.
Komisja Oświaty, Zdrowia i Spraw Socjalnych pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Bardzo dziękuję. I stanowisko Komisji Rolnictwa, Leśnictwa i Ochrony Środowiska, przewodniczący pan Waldemar Tucholski. Bardzo proszę.
Komisja Rolnictwa, Leśnictwa i Ochrony Środowiska pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, znamy stanowiska poszczególnych komisji. Przejdziemy teraz do przegłosowania przedstawionego nam projektu uchwały. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tego projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę o naciśnięcie odpowiedniego przycisku. Głosowało trzynastu radnych i wszyscy radni opowiedzieli się za przyjęciem przedstawionego projektu uchwały. Bardzo Państwu dziękuję. Szanowni Państwo, przechodzimy teraz do punktu ósmego, czyli zgłaszanie interpelacji i zapytań. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tym punkcie? Bardzo proszę. Nie widzę. Nie, jeżeli nie ma interpelacji, zapytań, punkt dziewiąty, udzielenie odpowiedzi na zgłaszane interpelacje i zapytania jest bezzasadny. Przechodzimy w takim razie do punktu ostatniego, dziesiątego, czyli wolne wnioski, a później zakończenie obrad sesji. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tym punkcie? Bardzo proszę. Tu nie widzę. Pan wójt, bardzo proszę, panie wójcie.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, chciałem Państwa poinformować, że w związku z rezygnacją pana sołtysa Sławomira Blumkowskiego z pełnienia funkcji sołtysa wsi Szafarnia dziewiątego marca odbyło się zebranie, w którym, którego na celem było wybór nowego sołtysa i tym nowym sołtysem sołectwa Szafarnia został pan Andrzej Kowalewski. Dziękuję.
No cóż, dziękuję. W takim razie, jeżeli mogę też przyłączyć się tutaj i coś powiedzieć. Panie Sławku, dziękujemy za tę pracę, którą Pan wykonał na rzecz swojego sołectwa, sołectwa Szafarnia. Tutaj ufamy, że jeżeli chodzi o te obowiązki radnego, Pan tutaj będzie działał dalej aktywnie. Gratuluję również, gratulujemy nowemu sołtysowi i życzymy oczywiście powodzenia w tej pracy. No oczywiście też deklaruję i de-, myślę, że też może, mogę użyć liczby mnogiej, że deklarujemy oczywiście wszelką pomoc, jeżeli będzie taka potrzebna. Potrzebna. To jeżeli chodzi o te sprawy, czy jeszcze Pan Sławek? Bardzo proszę, Panie Sławku.
Dziękuję panie, dziękuję panie przewodniczący. Ja też dziękuję bardzo panu wójtowi i też tutaj pracownikom naszej gminy za współpracę, jaką wspólnie podjęliśmy w moim sołectwie, tak mogę powiedzieć, <laughs> bo nadal jestem radnym. I chciałbym bardzo podziękować też i Radzie poprzednich kadencji i obecnej za współpracę, za, mogę powiedzieć, to co czekałem przez osiem lat. Drogi zostały zrealizowane, te najważniejsze, które, które były tak przewidziane przeze mnie. No jeszcze chodnik, ale to w przyszłości <laughs> bo może będzie. No i tak szczerze wszystkiego najlepszego życzę, a przede wszystkim zdrowia dla wszystkich. Dziękuję bardzo.
Panie Sławku, oczywiście i tu i dla Pana zdrowia dużo. A praca sołtysa zawsze jest pracą trudną i rzadko kiedy tak naprawdę no, docenianą właśnie. O tym się czasem mówi, tak, ale w tym, w tym praktycznym kontakcie z mieszkańcami to jest, to jest właśnie ten no, często trudny kawałek chleba, że tak powiem. Więc bardzo dziękujemy jeszcze raz. No i, i powodzenia w dalszej pracy. Szanowni Państwo, czy tutaj, nie, tutaj ze strony urzędu nikt Nie, nie chcę zabrać głosu. W takim razie, Szanowni Państwo, Pan Wójt, bardzo proszę, Panie Wójcie.
Szanowni Państwo, w związku z tym, że dzisiaj mamy tą sesję nadzwyczajną, która dotyczyła jednego punktu, żebyśmy dołożyli e, środki finansowe, które mamy do e, dróg po przetargach, ponieważ e, te przetargi wyszły troszeczkę drożej i musieliśmy dołożyć, to nie chcieliśmy dzisiaj też zapraszać sołtysów i w związku z tym na przyszłą, przyszłą sesję przewidzieliśmy przywitanie nowego sołtysa i podziękowanie właśnie Sławkowi za te dwie kadencje pełnienia jego funkcji i działania na rzecz sołectwa. Także podziękowania dopiero na przyszłej sesji będziemy chcieli złożyć Sławkowi i przywitać nowego sołtysa. Nie na tej sesji takiej nadzwyczajnej, gdzie dotyczy tego jednego punktu, żebyśmy dalej mogli pracować. Nie? Dziękuję.
Bardzo dziękuję, Panie Wójcie. Tak, czyli dzisiaj tak troszkę, Panie Sławku, nieoficjalnie. Tak pół, pół nieoficjalnie. Szanowni Państwo, ja też dziękuję dzisiaj za przybycie. Taka troszeczkę nadzwyczajna sytuacja, ale, ale tu już na komisjach rozmawialiśmy o tym, że taka była potrzeba i dlatego trzeba było dzisiaj się w takim dosyć pilnym trybie zebrać. Myślę, że decyzja, którą podjęliśmy, jest decyzją słuszną mimo wszystko, mimo wszystkich y, okoliczności, y, dlatego że cel, który sobie stawiamy, no, musimy zrealizować, tak? Także, także, także tak to wygląda. Jeżeli chodzi o najbliższą sesję, to najprawdopodobniej będzie to trzydziestego trzydziestego marzec i wtedy będzie to, jak pan wójt już wspomniał, ta sesja z, z pełnym uczestnictwem, a więc również i państwa sołtysów. Także dzisiaj tylko w takim niezbędnym, że tak powiem, składzie, a pełna sesja oczywiście w, w terminie, który był już wcześniej przeze mnie też wskazywany i zaplanowany. Szanowni Państwo, w takim razie bardzo Państwu dziękuję za dzisiejszy udział w naszych obradach. Zamykam obrady pięćdziesiątej pierwszej sesji Rady Gminy w Radominie ósmej kadencji. Dziękuję za dzisiaj. Zapraszam na nas, następne nasze spotkanie, na, na następną naszą sesję trzydziestego marca. Dziękuję Państwu za dzisiaj. Do widzenia.